Miało być starcie 1 na 1, ale do dwóch dodać trzeba było sześciu i był moment, że w tej politycznej matematyce pogubili się wszyscy. To była wyjątkowa debata prezydencka, bo do ostatniej chwili nie wiadomo było, jak będzie wyglądać i kto weźmie w niej udział. Ostatecznie w Końskich dyskutowało 8 kandydatów. Grzegorz Kępka.
Panie prezydencie, jaki nastrój przed debatą?
Takiej rywalizacji nie tylko w Końskich jeszcze nie było.
Idziemy, gdzie jest pan Rafał?
Niemal do ostatniej chwili nie było wiadomo, ilu będzie uczestników.
Dobry wieczór Państwu.
Ostatecznie do rywalizacji stanęli Magdalena Biejat, Szymon Hołownia, Marek Jakubiak, Maciej Maciak, Karol Nawrocki, Joanna Senyszyn, Krzysztof Stanowski i Rafał Trzaskowski.
Zadajemy pytania według kolejności alfabetycznej, a potem ją odwracamy.
Pierwszy blok pytań dotyczył bezpieczeństwa, czyli migracji, energetyki i służby wojskowej.
Jestem przeciwniczką wprowadzenia zasadniczej obowiązkowej służby wojskowej.
To są szkolenia i MON je organizuje. Sam byłem na takim szkoleniu. Naprawdę sporo, nawet w jeden dzień się można nauczyć.
Tak odpowiedziała większość kandydatów, choć nie wszyscy.
Zasadnicza służba wojskowa w zakresie od 3 do 6 miesięcy powinna być obowiązkowa.
Od początku między kandydatami iskrzyło.
Największym zagrożeniem jest to, aby tchórz został zwierzchnikiem sił zbrojnych.
Pan wyzwał mnie na debatę. Bał się pan stanąć jeden na jeden. Ubolewam.
Największe napięcie było między Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim.
Mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki.
Mój sztab mówił, że właśnie coś takiego może nastąpić. Ja mówiłem, że na tak tani chwyt jednak się kandydat PiSu nie zdobędzie.
Na tę sytuację zareagował premier.
Fakt, że nie wszyscy kandydaci traktują poważnie swój start, a debaty zmieniły się nie od wczoraj w festiwal niemądrych trików i gadżetów, nie zmienia jednego. Stawka tych wyborów jest bardzo poważna.
Bardzo dobrze wypadł Karol Nawrocki, natomiast druga strona wypadła tak, że nie wiem, czy jeszcze zdołała się do tej pory obudzić.
A jednak Karol Nawrocki miał spore problemy z odpowiedzią na pytania Szymona Hołowni.
Ile okrętów podwodnych polska marynarka wojenna powinna pozyskać w ramach programu operacyjnego Orka?
Polska powinna rozwijać swoją marynarkę wojenną.
3 albo 4 okręty podwodne, 6 korwet rakietowych.
Debata nie oznaczała paktu o nieagresji między politykami koalicji, choćby w sprawie zmniejszenia składki zdrowotnej dla przedsiębiorców.
Oczywiście, żebym podpisał. Wydawaliśmy 10 lat temu 80 miliardów na ochronę zdrowia, dziś wydajemy 220, prawie 3 razy więcej. To jeżeli 3 razy więcej wody wlewamy do wiadra, a to wiadro dalej nie trzyma wody, bo satysfakcja pacjentów wcale nie jest 3 razy większa, to problem jest z ilością wody czy z wiadrem?
Nie podpisałabym tej ustawy, ponieważ jest ona po prostu pomysłem Rafała Trzaskowskiego i Szymona Hołowni na ściganie się na to, kto lepiej przekona bogatych, żeby na nich głosowali.
Kontrowersje wzbudził też mało znany Maciej Maciak.
Nie chcę popierać Jakiejkolwiek formy militaryzacji.
Mam pytanie do pana Maciaka, mianowicie, kim pan jest?
Ten kandydat chwalił orbanowskie Węgry i proponował kupno energii z Rosji.
Jak się zmieni kurs na dobre stosunki z Rosją, czy pan z tych słów o wdeptywaniu Putina w ziemię zapadnie się w ziemię ze wstydu?
Bardzo prosimy, czas na odpowiedź.
Czy pan bierze pieniądze od Putina, czy pan to robi jako wolontariusz?
W części dotyczącej polityki zagranicznej kandydaci odpowiadali na pytanie o pierwszą stolicę, którą odwiedzą po zwycięstwie.
Powinien się znaleźć Mons, czyli kwatera NATO. Powinien się znaleźć Paryż, no i oczywiście Waszyngton.
Wizyta w Waszyngtonie z międzylądowaniem w Watykanie.
Kandydaci odpowiadali też na pytanie o zakaz sprzedaży alkoholu na stacjach.
To jest absurdalne, że w Polsce łatwiej jest czasem kupić alkohol niż leki.
Ja mam podejście wolnościowe.
Debatę zakończyły swobodne wypowiedzi.
Nazywam się Marek Jakubiak. Jestem chłopakiem z Mokotowa.
Nie bądźcie niewolnikami sondaży.
Chcecie matki, która będzie kochała wszystkie swoje dzieci.
Wybory za 35 dni.
Dzień po debacie na spotkaniu Rafała Trzaskowskiego w Bolesławcu interweniowała policja.
Pan wyzywa, pan wyzywa.
Pan ma gaz, pan ma gaz!
Jak napisał premier, doszło do próby ataku gazem na kandydata przez agresywnego mężczyznę. Według Donalda Tuska prezydent Warszawy wygrał debatę i to rozwścieczyło konkurencję. Gdy Rafał Trzaskowski zapraszał do Końskich, jasnym było, że będą emocje.
Co wy robicie? Uspokójcie się!
Przed debatą doszło do szarpaniny. Pracownik prawicowej telewizji przepychał się z ochroną. Na miejsce przyjechała policja. Problem z wejściem na debatę mieli posłowie PiS i rzeczniczka Karola Nawrockiego, która starła się z ekipą prezydenta stolicy.
Firma ochroniarska szarpie. Zacznijcie wy się zachowywać. Ja się mam zachowywać, tak. Pani jestem magistrem dziennikarstwa i rzecznikiem Karola Nawrockiego dziennikarką. Nie życzę sobie.
Sztab wyborczy Rafała Trzaskowskiego, inicjator i organizator debaty, nie spodziewał się aż tylu gości.
No to ja pierwszy powiedziałem, Rafał, Karol, wbijamy do was i to nie będzie wasza prywatka.
Dzień dobry. Rafał Trzaskowski wezwał do debaty tylko Karola Nawrockiego.
Pójdziemy, gdzie jest pan Rafał?
Na pewno zepsuliśmy plan Rafała Trzaskowskiego.
Po zapowiedzi przyjazdu do Końskich pięciu innych niezaproszonych kandydatów na godzinę 40 minut przed planowanym startem debaty Rafał Trzaskowski w internecie zaprosił pozostałych konkurentów.
Myślę, że przez szacunek dla nich i przede wszystkim przez szacunek dla wyborców trzeba tę debatę rozszerzyć.
Rozumiecie to? Na 90 minut przed eventem w Końskich serdecznie zaprasza wszystkich na scenę. No jeżeli to nie jest farsa, to co to jest?
Adrian Zandberg i Sławomir Mentzen nie przyjechali, bo byli w wyborczej trasie.
Nie będę brał udziału w tym cyrku.
Mównic dla występujących przybywało i ubywało. Na chwilę przed debatą było więcej pytań niż odpowiedzi.
Jaki nastrój przed debatą?
Rewelacyjny.
Liczy pan, że wszyscy kandydaci się pojawią?
No zaraz zobaczymy.
Miała być debata 1 na 1. Skończyło się na 8 kandydatach. Sytuacja zmieniła się z godziny na godzinę. Do ostatniej chwili nie było wiadomo, kto skorzysta z zaproszenia Rafała Trzaskowskiego.
Debata ruszyła z ponad 40-minutowym opóźnieniem.
Oczywiście chcieliśmy debaty 1 na 1.
Zapewniał szef sztabu Karola Nawrockiego, choć potwierdzenie obecności kandydata przyszło dopiero po 20. O tej godzinie miała ruszyć debata. Do tego organizatorzy mieli problem z odszukaniem w tłumie próbujących wejść do hali jednego z uczestników.
Co panu przyświecało w głowie, żeby zorganizować dzisiejszą debatę z wybranymi przedstawicielami?
Kandydaci się wszyscy obudzili, bo wiosna, i zaczęli wszyscy na wyścigi wywoływać mnie na debatę.
Tak zaproszenie do pozostałych konkurentów wystosowane w ostatniej chwili tłumaczył Rafał Trzaskowski. Zaplanowana na 90 minut debata dwóch po rozszerzeniu do 8 wydłużyła się prawie dwukrotnie. Za miesiąc, 12 maja, Polsat, TVN i TVP przeprowadzą debatę wszystkich 13 kandydatów.
Niemal każda z prezydenckich debat ma taki moment, który zapada w pamięć najbardziej. Tym razem było to przejęcie tęczowej flagi. Kandydat PiSu postawił ją przed Rafałem Trzaskowskim, ale ostatecznie trafiła do Magdaleny Biejat. O dumie i uprzedzeniu Piotr Michalak.
Nowy dzień kampanii,
Jesteśmy też zobowiązani wszyscy dzisiaj.
ale ze wspomnieniami tego, co zaledwie wczoraj.
Kto z Państwa oglądał wczoraj debatę?
To, co wydarzyło się wieczorem w Końskich, nie zostało w Końskich. Niektórzy twierdzą nawet, że zapisze się w annałach.
11 kwietnia tego roku skończył się w Polsce duopol.
Choć debata w dużej mierze toczyła się jako rozgrywka duopolu PiS-Platforma. Na przykład w momencie, gdy Karol Nawrocki
Mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego.
ustawił tęczową flagę na mównicy kandydata Platformy.
Pan Trzaskowski zapomniał o tych swoich deklaracjach, a teraz nagle próbuje wejść w retorykę prawicową.
To miała być poważna debata, a robienie z flagi gadżetu jest naprawdę czymś niepoważnym.
To czytelne nawiązanie do kluczowej debaty sprzed 10 lat, gdy Andrzej Duda podarował Bronisławowi Komorowskiemu chorągiewkę Platformy, by przypomnieć mu o partyjnych korzeniach.
Widziałam, że schował tęczową flagę. Ja się jej nie wstydzę, chętnie ją od pana przejmę.
O schowaną flagę upomniała się kandydatka Lewicy.
Proszę bardzo.
I to miało stać się flagowym momentem tej debaty.
To był gest bardzo znaczący, z dużym refleksem też zrobiony.
Nie tylko zdaniem polityków Lewicy.
Na pewno ta akcja z flagą jest memiczna i jej na pewno posłuży. Na pewno postawiła Rafała Trzaskowskiego w bardzo niewygodnym świetle.
Sama flaga już ma drugie polityczne życie.
Mam ją oczywiście.
Wicemarszałek Senatu zrobiła z niej polityczny talizman. To dzisiejsza konwencja Lewicy.
Choć inni kandydaci siły gadżetu nie przeceniają.
Nie jakieś tam zdanie, chorągiewka, szmonces, jakiś żarcik, jakaś dogryzka, żeby to nam zostało w głowie, bo to jest nieistotne.
Politycznych powrotów do przeszłości było więcej. Karol Nawrocki robił wiele, by nie tytułować głównego rywala prezydentem.
Panie Rafale. Panie Rafale.
Tak jak Rafał Trzaskowski.
Tak, ja chciałem zapytać pana Karola.
Skutecznie unikał frazy panie prezesie.
Panie Karolu.
W czym słychać echa
Panie Donaldzie.
Debaty sprzed niemal 2 dekad.
Panie Jarku, proszę się nie krępować.
A ja właśnie nie wiem, Donaldku, Donaldusiu.
Mów mi Donek.
Czyli wszystko już było, choć kandydat demobilizujący potencjalnych wyborców
Oddajcie jak najbardziej świadomy głos, byle nie na mnie. Dziękuję.
jest pewną nową jakością. Tuż po debacie większość ogłaszała własny sukces z entuzjazmem, ale kilkanaście godzin później na rynku w Końskich
Wszyscy odpowiadali tak, jak odpowiadali.
z tej atmosfery pozostało niewiele.
Mówili, no, mówili jak mówili, no Jezu kochany.